Kolejnym parametrem, na którym warto jest się zastanowić, to jest parametr dotyczący samej estetyki i materiałów, które wynikają z projektu albo wynikają z Waszej wizji. Czyli najzwyczajniej w świecie, jeżeli chcecie ciepłe skandynawskie wnętrze, no to zapewne wybraliście sobie ciepłą drewnianą podłogę albo na przykład popularne białe deski lub deski warstwowe. Do tego oczywiście przejdziemy. Natomiast ważne jest, żebyście zastanowili się, jak najlepiej będzie wyglądała Wasza przestrzeń z daną podłogą. Czy to będzie gładka przestrzeń, czy to będzie białe, szare, czarne, drewniane, czy może w jakimś innym odcieniu i żeby to pasowało do całości. Tak naprawdę posadzka jest ogromnym, jest ogromną powierzchnią w mieszkaniu i bardzo mocnym elementem, który widać prawie zawsze, no chyba że zasłonicie dywanami. Więc naprawdę w momencie, kiedy decydujecie się na rodzaj podłogi, musicie już wiedzieć, jaka jest estetyka wnętrza. I to na pewno ma duży wpływ na Wasze późniejsze wybory, jeżeli chodzi o materiał.